Matko, matko, Jaśko idzie!
W moim ogródecku rośnie różyczka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka.
Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda.
Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. W moim ogródecku rośnie rozmaryn, powiedz mi, Maniusiu, skąd się omami.
Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, bo się w moim sercu tak zakochały.
Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, bo się w jej serduszku tak zakochały. Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, bo się w jej serduszku tak zakochały. W moim ogródecku rośnie jagoda, powiedz mi, Maniusiu, czy miła młoda.
Jozem była młoda jak w polu jagoda, jak w polu jagoda, kochanecku mój.
Ona była młoda jak w polu jagoda, jak w polu jagoda, kochanecku jej. Ona była młoda jak w polu jagoda, jak w polu jagoda, kochanecku jej. W moim ogródecku rośnie lilia, powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja?
Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da?
Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da? Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da?
Czerwone jagody spadają do wody, powiadają ludzie, że nie mam urody.
Urodo, urodo, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Urodo, urodo, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała.
Choć urody nie mam, ale czyste serce, za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę.
Za pana nie pójdzie sama, się szanuje, nie grze, jej byle kogo się nie całuje. Za pana nie pójdzie sama, się szanuje, nie grze, jej byle kogo się nie całuje.
Raz mi matuś rzekła:
Córuś moja droga, przecież masz majątek, na co ci uroda? Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę. Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę.
Mamusiu, tatusiu, jam córeczka wasza, kupcie mi korale do samego pasa.
Do samego pasa, do samiutkiej ziemi jest córeczka wasza tylko do jesieni. Do samego pasa, do samiutkiej ziemi jest córeczka wasza tylko do jesieni. Czerwone jagody spadają do wody, powiadają ludzie, że nie mam urody.
Urodo, urodo, chociaż cię nie miałam, dostałam ja chłopca, jakiego ja chciałam. Urodo, urodo, chociaż cię nie miałam, dała Bozia chłopca, jakiego ja chciałam.
Urodo, urodo, chociaż cię nie miałam, dała Bozia chłopca, jakiego ja chciałam. Urodo, urodo, chociaż cię nie miałam, dała Bozia Chłopca, jakiego ja chciałam. Dożynki, dożynki, wszyscy już się goszczą, a dwie głupie baby o chłopa się złoszczą. Biją się o chłopa, wciąż się wyzywają i dożynki gminne wciąż zakłócają.
Wybory wygrałaś, Miss Śląska zostałaś, ale do tej pory chłopa nie wybrałaś.
Po pierwsze, jakbyś ty nie wygrała, a po drugie, mam fajnego chłopa, jest bardzo bogaty, ale jest żonaty i troszkę szczerbaty.
Po co chłopu zęby, żeby dużo gadał, wystarczy, by kasę w domu pozostawiał.
Pieniądze są ważne, ważne i kochanie, jak będzie jadł kleik, to mu nic nie stanie.
Od rana, od rana afera, od rana dwie baby wojują, dożynki nam psują.
Mało chłopów we wsi, jesteś ładna laska, nie jeden pomarzy dziołcha jak z obrazka.
Nie będę ją latać za chłopami po wsi, bo ten mój bez zębów strasznie się rozzłości.
Ty się chłopa nie bój, po głowie pogłaskaj, oby nic nie mówił i tobie przyklaskał.
Po co ja mam chłopa po świecie se szukać, skoro do sąsiada wystarczy zapukać?
Od rana, od rana afera, od rana dwie baby wojują, dożynki nam psują.
Ty mojego chłopa to zostaw w spokoju, bo cię kopnę w tyłek i wpadniesz do gnoju.
Twój chłop już sprawdzony, synków wychowuje, ja wezmę gamonia, nic mi nie zmajstruje.
A jak na mojego będziesz miała chrapę, to ci te oczęta palcami wydrapę.
Możesz se podrapać palcami po czole, ja i tak go wezmę choćby i w stodole.
Od rana, od rana afera, od rana dwie baby wojują, dożynki nam psują. Skończcie głupie baby, te właśnie i złości, trzeba przecież wrócić do tych.